Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dziś zaczniemy grać w kampanię gry Call of Duty Modern Warfare 3. Siadajcie wygodniej i zapraszam do oglądania. Zagramy sobie w kampanię na poziomie standardowym. Misja nazywa się Operacja 627, tak więc zaczynajmy.
Alfa czysto. Wynurzam się.
Do wszystkich widzimy cel, faza pierwsza ukończona.
Charlie, jesteśmy gotowi. Tak jest, przechodzimy do fazy drugiej. Łódź patrolowa na drugiej. Nurkuj.
Trzymać się blisko. Tak jest, brak ruchu.
Haki zaczepione, dawać na górę.
O, klient i nie ma klienta.
Do wszystkich jednostek Alfa jest na miejscu. Jak wygląda sytuacja?
Brawo nad strefą zrzutu.
Charlie w gotowości.
Włączyć noktowizory i znaczniki podczerwieni.
Nie ma sprawy.
Zachować ciszę.
Dobra, już nic nie mówię.
Brawo w drodze.
Zrozumiano, możemy ruszać.
O, mamy tutaj jakichś klientów.
Załatw go.
Dobra, załatwimy ich. Po sprawie.
Brawo w drodze. Do wszystkich. Brawo na miejscu. Ruszamy.
Alfa do Charlie, gotowi?
Potwierdzam.
Do wszystkich mamy zielone światło na fazę drugą.
Zrozumiano.
Tak jest.
Wchodzimy do środka.
Ale co, tak bez pukania?
Czysto.
Schodzę po schodach po południowej stronie.
Uwaga, wrogi śmigłowiec szturmowy startuje.
Tak jest, przyjęliśmy.
Wyłączyć noktowizory.
Ruch na dziedzińcu. Wygląda na transfer więźnia.
To nie nasz gość, za mną. Czekamy na rozpoczęcie ostrzału przez Charlie, potem ruszamy do włazu na dziedzińcu, by wejść do środka. Czekać. Do wszystkich, Alfa na pozycji.
Tak jest, brawo na pozycji.
Charlie w gotowości.
Ładunki gotowe, przygotować się.
3, 2, 1, odpalajcie.
Łapią przynętę.
No to w końcu zaczynamy imprezę. Spróbujemy sobie zagrać tak bardziej taktycznie, chowając się za różnymi rzeczami, no bo tutaj łatwo jest dostać kulkę. A nie chcemy tutaj często ginąć, no bo jednak to jest standardowy poziom trudności, więc nie róbmy sobie
Zbliżają się wrogowie!
Cele odznak.
siary. Powiem wam, że dobrze, że mają te latarki, bo tak to ciężko byłoby ich wypatrzeć.
Czysto! 2-1, zbiórka przy włazie. 2-1, czekamy przy włazie.
Uwaga, wrogowie, szybko, włazić tam!
Do mnie, szybko! Brawo, Alfa jest w tunelach. Jak sytuacja?
Jesteśmy przed pomieszczeniem kontrolnym, czekamy na was.
Zrozumiano. Przy bramie. Ruszamy.
Tu widzę, że jest jakiś właz, który musimy otworzyć, żeby się zaraz nie okazało, że na dzień dobry dostaniemy kulkę.
Do wszystkich zaczynamy. Brawo, gaś światło.
Tak jest, odcinam. 3, 2, 1. Zaczynamy. Do wszystkich, Brawo ma klucze.
Zrozumiano. Strzelajcie tylko do strażników. Wykorzystajcie więźniów jako osłonę, gdy wybuchną zamieszki.
Tak jest. Strzelamy tylko do strażników.
Czysto! Kolejni w blokach po lewej stronie. Załatw ich! W dół. Chwila! Pozostańcie wysoko. Rozwalić 2-1.
Tak jest. Otwieramy bloki od 1 do 4.
Czysto! Sprawdź następny blok! Zachować czujność. Strażnicy wiedzą, gdzie jesteśmy. Brawo, otwórz bloki na drugim poziomie.
Tak jest.
Już po nim. Ruszajmy.
Otwieramy.
Kontakt! Czysto.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
2-1 na dół. Alfa 1 do Bravo 1. Otwórz 55C.
Przyjąłem.
Alfa idzie na podpoziom X4.
Dobra, udało się, na razie nie jest źle.
2-1 tędy. Trzymajmy się blisko. Kontakt! Czysto.
Noktowizor nie będzie nam chyba teraz potrzebny.
Alfa w ruchu. Uwolnijmy nasz cel.
Forsujemy.
Możemy forsować.
Alfa przy celu, czekać.
Flara.
Pokaż się w świetle.
Dlaczego tak długo, Iwanie?
Do wszystkich potwierdzam to 627.
Tak jest. Otwieramy 627.
Genialny plan.
Plan zależy od jego wykonania. To dopiero początek.
Do wszystkich. Mamy go. To dla mnie wielki zaszczyt. Dowódco Makarow.
6 lat.
22 dni i 4 godziny.
Dobrze widzieć was obu. Ciebie też.
To, co pan osiągnął z tej celi.
To wierzchołek góry lodowej. Do wszystkich. Tutaj wasz dowódca, Władimir Makarow, kryptonim Car 9-0. Przejmuje dowodzenie. Faza trzecia, bez odbioru. Za mną.
No dobra, no to lecimy za makaronem.
Iwan, plan eksfiltracji jest aktualny?
Tak, dowódco. Wjedziemy windą i wyjdziemy frontowymi drzwiami. Charlie będzie czekać po drugiej stronie mostu.
Dobrze. Im prościej, tym lepiej. Dopóki wszystko gra.
Kontakt! Ruchy!
Oj, mało brakowało, aby nas ściągnęli.
Nolan, musimy się dostać do windy, ruszamy!
Andrzej, bierz sprzęt i ruszamy.
Нам нужно подкрепление! Противники в раздевалке!
Проверь боезапас! Полный порядок!
Нам нужно подкрепление!
Czysto.
Alfa 2-1 do Charlie, mamy dowódcę. Ruszamy do punktu eksfiltracji, przygotować się.
Przyjąłem. W gotowości.
No to co? No to uciekamy, panie i panowie.
Alfa 1 jedzie windą, dowódca zabezpieczony. Przygotować się do ewakuacji. Przyjęliście?
Do wszystkich jednostek, na górze jest gorąco. Kontakt z wrogiem.
Tak jest, czekaj. Strażnicy twardo atakują Bravo na górze. Zalecam zatrzymanie się.
Zaraz nadejdą więźniowie, którzy odwrócą uwagę strażników. To nasza szansa. Opóźnienie zwiększa ryzyko. Andrzej, kto sprawuje władzę w Gułagu? Strażnicy czy więźniowie?
Żadni.
Tak, Andrzej, bardzo dobrze. Władzę ma ten, kto po nią sięgnie. Dobra robota, żołnierzu. Niech twoje czyny przemówią.
Do wszystkich jednostek, na wieży jest gniazdo KM-u.
Car do Raptora! Potrzebny natychmiastowy ostrzał wieży na dziedzińcu. Słyszycie mnie?
Przyjąłem. Raptor nadciąga. Raptor do sił naziemnych. Cel namierzony. Bliski ostrzał.
Tak jest! Rozpocznij ostrzał!
Lis 2 rozpoczyna ostrzał. Bezpośrednie trafienie. Cel zniszczony.
Do tunelu, to nasze wyjście!
Aleśmy narobili bigosu.
Uwaga! Wrogi śmigłowiec w powietrzu! Trzeba było go załatwić, kiedy się dało.
Skupiać się na więźniach!
Wróg się wycofuje!
Dobra, chyba tu trochę posprzątaliśmy. Myślę, że można iść dalej, nie?
Strzelaj do strażników, a nie więźniów! Wszystkie jednostki do tunelu, natychmiast!
Czysto! Lecimy! Charlie, idziemy do ciebie!
Kurwa mać!
Kryć się! Tędy! Zostaw to, Iwan! Idziemy!
No niestety jeden z naszych ziomeczków padł. Co zrobisz?
Charlie mieli zająć się śmigłowcem!
To był problem, którym trzeba było się zająć, Iwan! Podążajmy klifami w kierunku wody! Nasze łodzie nas osłonią! Cześć na murze! Zignoruj ich! Biegiem do łodzi! Andrzej, dawaj! Mam cię! Dowódco! Jazda, jazda, jazda!
Było blisko! Mam u ciebie dług, dowódco!
Nikt nie ma długu! Tylko lojalność! Niezachwianą lojalność!
30 sekund do strefy zrzutu!
Warta 1 do Bravo 6, Warta do Bravo, odbiór.
Laswell, tu szóstka.
John, Makarow uciekł.
Powtórz, Laswell!
Makarow zniknął, John. On się przemieszcza.
Stop! Zawracamy! Zawracamy już!
Tu Kilo, cień 2, odbiór. Jesteśmy w porcie. Potwierdzę, gdy ładunek trafi do mnie, bez odbioru.
Zrozumiano, Kilo.
Możemy ruszać?
Póki co.
To może być przełom.
Obyśmy nie musieli ich użyć. Intipo Hawalejkom. W kontakcie.
Przyjąłem.
Dina.
Fara.
Jak twoja mama?
Wciąż walczy, tak jak ty. Chodźmy.
Zrobiłam, co kazałaś. Kontenery bezpieczne. Poza nami nie ma nikogo w porcie.
A przystań?
Zamknięte od wczoraj.
Dobrze.
Farah, to nie moja sprawa, ale
No powiedz.
ten ładunek musi być groźny.
Zgadza się.
W Urzykistanie po tylu latach nastał pokój. Żyje się bezpiecznie. Proszę cię, zrób wszystko, by tak zostało. Faro, wierzymy w ciebie.
Nie zawiodę.
Twoje kontenery są...
Dina! Kurwa! Kurwa!
Tu Echo 3-1, kontakt z wrogiem. Pojazd Kilo dostał. Powtarzam, jesteśmy odsłonięci. Strzelają do nas z kilku stron.
Zrozumiano. Utrzymaj pozycję. Cień 01 do Kilo. Słyszysz mnie? Kilo! Słyszysz mnie?
Kilo do cienia 01. Wpadliśmy w zasadzkę. Echo 3-1 i inni chyba walczą z wrogiem.
Cień 01 do Kilo. Koni przyszli po rakiety. Bierz sprzęt i rozpraw się z nimi.
No dobra, właśnie zaczyna się następna misja, dlatego tutaj dzisiaj skończymy. Codziennie będę dodawał jeden odcinek, a każdy odcinek to jedna misja, żeby nam się lepiej oglądało. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw lajka i subskrybuj. W końcu nic Ci to nie kosztuje, a mi pomoże rozwijać ten kanał. Dziękuję i do usłyszenia.